Witam Cię na moim kanale YouTube. Ja nazywam się Grażyna Adamska, jestem kwantową mentorką i na co dzień pomagam kobietom i mężczyznom uwolnić się od tych wszystkich destrukcyjnych emocji i ograniczających programów i przekonań z przeszłości, które blokują realizację marzeń w dziedzinie miłości, finansów, zdrowia, kariery, duchowości. Korzystam przy tym z różnego rodzaju technik kwantowych, takich jak medytacje, wizualizacje w stanie theta, Soul Body Fusion, Theta Healing, dwupunkt, matryca energetyczna, a także odczyty z kronik Akaszy, czy też Reiki. Dzisiaj chciałabym poruszyć bardzo ważny temat. Temat prawa przyciągania i prawa założenia według Neville'a Goddarda. Na polskim rynku wydawniczym znajduje się cała seria książek Neville'a, tłumaczona przez Filipa, który notabene prowadzi też grupę na Facebooku właśnie dotyczącą nauk Neville'a, więc jeżeli jesteście bardziej zainteresowani wejść głębiej w prawo założenia, to serdecznie zapraszam do tej grupy na Facebooku. Ja chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam, jak ja podchodzę do prawa założenia według Neville'a i jak on jakby oświecił mi, czytając te książki, jak w pewnym momencie kliknęło coś w mojej głowie, takie wow, wow, to naprawdę jest to, co do tej pory robiłam, ale jakby jest potwierdzeniem tego, że stosuję to ok, że te wszystkie metody kwantowe to tak naprawdę mają swoje korzenie w bardzo, bardzo odległych czasach. Neville Goddard podkreśla, między innymi w książce Sekretem jest czucie, że najważniejsze jest uczucie. Czyli jeśli manifestujemy cokolwiek, musimy wejść w uczucie spełnienia tego naszego życzenia. On odrzuca te manifestacje życzeniowe, czyli afirmujemy, tworzymy manifestację w czasie przeszłym, że coś już się dokonało, że coś już jest w moim życiu. Odsyłam do książek Goddarda, bo on bardzo dokładnie tłumaczy, na czym polega ta manifestacja, na czym polega dokładne wejście w to uczucie tego spełnionego życzenia. Podpowiem Wam tylko tyle, że on jakby doskonale wyjaśnia, że nasze życie stworzone jest z wyobraźni. I tak jak wielu nauczycieli, wielu duchowych myślicieli zawsze powtarza, że najpierw jest to, co w nas, i to, co jest w nas wewnątrz, odzwierciedla nasze życie zewnętrzne, tak u Neville'a znajdziecie dokładnie to samo potwierdzenie, jednak jest ono poszerzone tym, że skoro to, co jest u mnie w głowie, ma odzwierciedlenie w rzeczywistości, to dlaczego nie wykorzystać swojej wyobraźni do tworzenia tej wymarzonej rzeczywistości? Czyli niejako zaprzeczać faktom. Jeżeli ktoś jest chory, stworzy w swojej głowie obraz siebie zdrowego, dołoży do tego całe multum potężnej emocji, tego uczucia miłości bezwarunkowej, tego uczucia spełnienia i będzie żył w tym odczuciu, w końcu kliknie. W końcu rzeczywistość się zmieni. Można powiedzieć, że korzystając z naszego dwupunktowego przeskoku kwantowego z obecnego wszechświata do wszechświata równoległego, nagle budzi się rano i jest zdrowy. Słuchajcie, w książkach Neville'a jest bardzo dużo przykładów osób, które za jego życia przysyłały do niego listy i potwierdzały właśnie te przeskoki, te nagłe ozdrowienia, nagłe zmiany. Słuchajcie, jest nawet historia księżniczki, można powiedzieć, że <laughs> osoby, która wierzyła w bajki i stwierdziła, że ona nigdy nie będzie pracować. Ona chce żyć tak jak księżniczka, żeby te pieniądze zawsze były. I weszła tak głęboko w to odczucie, że zmaterializowało się. Także odsyłam Was do książek. Sekretem jest uczucie opowiada o tym, jak podświadomość nasza funkcjonuje, jak tworzy się naszą rzeczywistość poprzez wyobrażenia, jak nie dać się zmanipulować faktom, które są dookoła nas, które widzimy wzrokiem, tylko wejść głęboko w wyobraźnię i przeskoczyć do tego wszechświata równoległego, korzystając właśnie z głębokości uczucia, czyli z wejścia w tą nową rolę siebie. Kolejna książka Neville'a, która też zrobiła na mnie ogromne wrażenie i warto od niej w ogóle zacząć, Potęga świadomości. On tutaj opisuje, jak manifestować. On mówi o tym, że nasza podświadomość zaczyna funkcjonować i działać w momencie, gdy już kładziemy się spać i wchodzimy w ten stan theta, znany z metody Theta Healing. Wtedy zamiast kłębić w sobie emocje, zamiast przeżywać to, co nam się nie udało w ciągu dnia, warto wejść w manifestowanie tego, co byśmy chcieli, aby się zadziało w naszym życiu. I tutaj, uwaga, bardzo ważne jest zaprzęgnięcie wszystkich zmysłów do działania, czyli wchodzimy głęboko w nową wersję siebie, która realizuje swoje marzenia. Manifestacja codziennie wieczorem przed snem, gdy już jesteśmy tak na półśnie, afirmowanie do tego, czyli wkładanie sobie do głowy tych pozytywnych słów, tych mocy słów razem z tymi uczuciami, pozwala, że w nocy nasza podświadomość zaczyna krążyć wokół właśnie tych tematów, właśnie wokół tego, co chcemy zamanifestować w swoim życiu. Ma to sens? Oczywiście, że ma. I kolejna bardzo fajna i ciekawa książka, w której Prawo i obietnica, w której Neville podaje świetny sposób na to, żeby wyjść z tego bałaganu emocjonalnego dnia codziennego. Czyli jak ja Wam podpowiadałam odnośnie manifestacji, jak manifestować wieczorem przed snem to, co chcemy, żeby się realizowało w naszym życiu, czyli tworzenie tej naszej nowej rzeczywistości, przeskakiwania w ten wszechświat równoległy. Neville w Prawie i Obietnicy podaje taki sposób, taką metodę, jak przekształcić coś, co już się wydarzyło, jakby rozładować energetycznie i emocjonalnie siłę, które dana sytuacja, dane wydarzenie w ciągu dnia w nas się zakotwiczyło i nie pozwala nam zasnąć. Czyli zanim położymy się, warto zrobić sobie tak zwaną rewizję. Ona polega na korekcie przeszłości, czyli zrekonstruować ją z nową treścią. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo nie zdawałam sobie sprawy z tego, że ja, będąc nastolatką, robiłam dokładnie to samo, co opowiada właśnie Neville w Prawie i Obietnicy. A mianowicie, kiedy wracałam ze szkoły i wydarzyło się coś, co mi się totalnie nie podobało, coś, co wzburzyło we mnie emocje, a ja, będąc bardzo nieśmiałą nastolatką, nie potrafiłam się postawić, tylko stałam i czekałam, aż ktoś tam na mnie nawrzeszczał, jak ktoś się ze mnie wyśmiał i cała purpurowa wracałam do domu zdenerwowana. Zawsze przed snem, żeby rozładować te swoje emocje, ja przeżywałam daną sytuację jeszcze raz, tworząc ją od nowa. Czyli ja w tym moim wyobrażeniu już nie byłam tą osobą nieśmiałą, która się nie odezwała, tylko wręcz przeciwnie, pokazała, na co ją stać. I robiłam to za każdym razem, gdy coś wzburzało moje emocje. W ten sposób, zauważyłam, mój umysł świadomy odpuszczał. Nie zwracałam wtedy uwagi na to, jak rzeczywistość się dookoła mnie zmieniała. Chodziło tylko o to, żeby odpuścić te emocje, które się nakłębiły i przez to wyobrażenie sobie tej sytuacji w zupełnie innym kierunku. I słuchajcie, Neville opowiada właśnie o tej technice, nazywając ją rewizją. Czyli kiedy kładziesz się spać i czujesz, że coś ci nie wyszło w ciągu dnia i cały czas to cię mieli się u ciebie w głowie, to zrób sobie taką rewizję, zmieniając emocje, tworząc daną sytuację od początku. Podaję świetne przykłady, jak między innymi jedna kobieta dostała maila z wymarzonej pracy, że niestety jej nie przyjęli. Ona tak bardzo chciała, żeby tam pracować i Neville jej podpowiedział, zrób rewizję. I ona, kładąc się spać, przeczytała, wyobraziła sobie, że czyta tego maila jeszcze raz, ale zupełnie z nową treścią. Z treścią, w której zawarte jest, że została przyjęta do tej pracy, o której tak marzyła. No i słuchajcie, na następny dzień dostała nowego maila, w której właściciel czy osoba, która przyjmowała ją do pracy, przepraszała, że to z takim opóźnieniem, ale osoba, którą oni rekomendowali, zrezygnowała i zapraszają ją do pracy. Także można zmienić przeszłość w wykorzystując rewizję. Bardzo, bardzo polecam. Mało tego, Goddard również pokazuje, że korzystając z wszechświatów równoległych możemy manifestować nie tylko zmianę w swoim życiu, ale również w życiu bliskich osób. Osób, które chcielibyśmy, żeby działo się dla nich lepiej. Ja początkowo byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tej techniki, ponieważ Neville nie używa słów wszechświatów równoległych, które znane są z dwupunktu. On tylko opowiada o tym, że możesz manifestować, wchodząc w nową skórę siebie, stając się nową wersją siebie. Tak? A to jest nic innego jak wszechświaty równoległe. I początkowo jak czytałam o tej technice, to włączyło się u mnie taka rezerwa. Ja mówię, jak? Przecież nie można ingerować w wolną wolę danego człowieka. To jest niemożliwe. Jeżeli ktoś nie decyduje się na zmianę, nie zgadza się na tą zmianę, no to ja nie mam prawa tak w ten sposób manifestować. Ale w książkach Neville'a on dokładnie tłumaczy, na czym to polega. I to jest przechodzenie z wszechświata jednego w wszechświat kolejny. Normalna technika dwupunktu matrycy energetycznej. I w tym momencie my jakby nie ingerujemy w osobowość danej osoby. My, tworząc tę manifestację, przeskakując wszechświat równoległy, trafiamy do tego wszechświata, w której dana osoba jest zupełnie w innych relacjach z nami. Czyli jeśli chcecie, żeby relacje z waszymi rodzinami, partnerami, z współpracownikami się zmieniła, wykorzystajcie wszechświaty równoległe, na przykład z dwupunktu. Tutaj serdecznie zapraszam na szkolenie dwupunkt krok po kroku. Link znajdziecie w komentarzu pod postem. I tam pokazuję, jak można przeskakiwać z wszechświata jednego do wszechświata drugiego, albo manifestując, wykorzystując właśnie technikę Neville'a, tworząc swoją nową wersję w nowym wszechświecie, żeby dana relacja, dana sytuacja, dane wydarzenie działo się zupełnie, zupełnie inaczej. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli chcecie więcej wiedzieć o kwantowych nowinkach i do zobaczenia.